Dzień doberek, dzień doberek. Kochani, 10 stycznia. To jest niesamowite. 10 stycznia. Ja nazywam się Anna Antoniak, Słowo Miłości na dziś. Dzisiaj kolejny odcinek na temat fałszywych ludzi, więc będę zgłębiać ten temat i zawsze będę robić to tematycznie, no chyba że wyjdzie coś takiego petardystycznego, niesamowitego i po prostu wow, co będę chciała Wam przekazać, więc będę nagrywała taki odcinek, wiecie, na już, na teraz i będę go wrzucać. To jest bardzo ważne. A co jeszcze, moi drodzy? Chciałam tylko powiedzieć, że podcasty, które ukazują się w czwartek, ukażą się ostatnie 6 odcinków do setki, żeby było. I potem będę tylko wrzucała raz na jakiś czas jakiś odcinek, bo to niestety jest dla mnie za dużo i jest niesamowite obciążenie dla mnie, a ja mam jeszcze tysiące innych rzeczy, które chcę zrobić w tym roku, więc Słowo Miłości na dziś jest naprawdę jak na razie bardzo energetyzującym dla mnie zajęciem. <laughs> Więc no niestety no coś muszę wybrać, więc tak jak mówię, będzie 100 podcastów i potem będę wrzucać jakby dłuższe podcasty, jak będą jakieś tematyczne, jak już wyjdzie książka, będę chciała powiedzieć na temat tego, w czym ona jest, co zawiera, dlaczego pewne rzeczy się dzieją, albo będą się wydarzać jakieś szkolenia, będę omawiała, albo będzie jakiś mocny temat, który będę chciała omówić, więc będę nagrywała takie dodatkowe podcasty. I moi drodzy, fałszywi ludzie. Jak opowiedziałam Wam wcześniej, <clears throat> działo się w moim życiu tak, a nie inaczej. No jeżeli ktoś czyta moją książkę Dogoń swoje marzenia, to wie, co się w moim życiu działo, jakie miałam dzieciństwo. A więc no ta macocha, która gdzieś tam była i po części mnie wychowywała, no była niestety fałszywa. I kiedy ja jako nastolatka właśnie już dowiedziałam się, że coś takiego istnieje, pamiętam jak dziś, jak udawała właśnie moją taką przyjaciółkę i ja się jej zwierzyłam i tak dalej, i tak dalej. I potem, uwaga, przyszli goście, pamiętam, przyszli goście, pokój był jakiś tam przymknięty mój i ja słyszę, jak ona na mnie nadaje i opowiada rzeczy, które ja jej powiedziałam, jakby otworzyłam się w skrycie i powiedziałam, a ona opowiada, to jeszcze przekręca. Więc jak wyszłam stamtąd, z tego pokoju i zaczęłam mówić, że wcale tak nie jest, dlaczego ty to mówisz? I wiecie, zaczęła się awantura. To było kilka razy, potem już się w ogóle nie odzywałam. I było mi przykro i serce mnie bolało i sobie pomyślałam właśnie wtedy, że ja już nic jej nie powiem. Że ja już nic jej nie powiem, dlatego że tyle razy mnie zraniła i tyle razy jakby ja otworzyłam przed nią serce, a ona mnie oszukała, że po prostu To było dla mnie straszne. Naprawdę to było dla mnie straszne. I w Księdze Przysłów znowu 26, 25, wtedy było 24, ustami wróg zwodzi, a w sercu kryje podstęp. I teraz uwaga, 25, nie ufaj miłemu głosowi, gdyż 7 ohyd ma w sercu. I to właśnie było to wtedy, kiedy ona siadała ze mną, mówiła, Ania, robiła mi herbatkę, wiesz, jakieś ciasteczka i tak dalej i no powiedz, no ale dobrze, ja mogę ci coś doradzić, jestem starsza, bla, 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 bla. No i ja się otwierałam wtedy i tak dalej. I tak samo były z tymi z moimi znajomymi, kiedy to otworzyłam się wtedy, chociaż ja byłam bardzo skryta. Naprawdę, uwierzcie mi, że moi znajomi, czasami jak im coś opowiadałam, a znali mnie kilkadziesiąt lat, to mówili do mnie: Ania, ja nigdy nie wiedziałam, że ty coś takiego w ogóle mogłaś przeżyć, albo że coś takiego myślałaś albo miałaś. Chociaż znam cię tyle. Dlatego, że ja nie mówiłam o sobie, dlatego, że byłam właśnie raniona i musiałam często też udawać swoje uczucia, dlatego, że w moim domu działy się bardzo złe rzeczy. I ja idąc do szkoły, jak się pytali mnie, jak jest w domu, to ja mówiłam, że dobrze, dlatego, że bywało tak, że przyjeżdżała do nas policja i chcieli nas zabrać do domu dziecka, więc naprawdę nie było łatwo. I tak naprawdę ja dopiero jak poznałam Boga, nauczyłam się otwierać i mówić prawdę. Tak jak teraz do Was. Widzicie, nawet tego niektórzy nie wiedzieli i pewnie nie zdawaliście sobie sprawy, że ja mogłam coś takiego mieć. I pewnie nieraz jeszcze usłyszycie, co się działo i przeczytacie w moich książkach, bo ja coraz więcej mówię na temat tego, co ja przeżyłam i dlaczego dzisiaj taka jestem, dlaczego ja robię pewne rzeczy tak, a nie inaczej i dlaczego mogę uczyć innych ludzi, nie tylko z książek i wiecie, że ja byłam na studiach, ale ja po prostu przeżyłam tyle, <laughs> że i wiem z doświadczenia, ktoś mi coś mówi, ja mówię tak, wiem, przeżyłam to albo bardzo coś podobne, więc wiem, co czujesz. I mówię, wtedy jest to i to i to, albo możesz zrobić to i to, albo spróbuj tego i tego. Dlatego jak ktoś przychodzi do mnie na terapię, to ja utożsamiam się z tą osobą, bo większość rzeczy, <laughs> z którymi osoby do mnie przychodzą, ja przeżyłam na swojej skórze. I to jest najbardziej wiarygodne. Dlatego Mam takie powiedzenie, że mądrość to nie to samo, co wiedza, ponieważ wiedzę można nabyć, ucząc się z książek, ze szkoleń, ale mądrość się doświadcza. Czyli doświadczasz czegoś i dlatego jesteś mądrzejszy. Nauczysz się czegoś, potem z tego korzystasz, albo przechodzisz przez coś i doświadczasz coś i wychodzisz mądrzejszy. Ale wróćmy do tych fałszywych ludzi. Chciałam Wam powiedzieć, że zobaczcie, nawet w Biblii Jezus doświadczył fałszywych ludzi. Zobaczcie, On musiał wszystko przeżyć, to co my dzisiaj przeżywamy, żebyś Ty, jako człowiek, jeżeli oddasz mu życie Jezusowi, to żebyś został oczyszczony ze swoich wszystkich grzechów, bo On oddał za Ciebie życie. Przeszedł wszystkie boleści, które jako człowiek Ty przeżywasz, dlatego zszedł na ziemię w ciele człowieka, Bóg, żeby dostać, zobacz, każdego bata, jaki my dostajemy. On musiał tego doświadczyć. Był opluwany, szydzony, okłamywany, zdradzony. On nawet musiał stać się biednym, bo w niebie jest przepięknie i tam niczego nie brakuje i po prostu jest wszystko pod dostatkiem złota i wszystkiego. I on musiał zejść tutaj, chodzić w kurzu, wiecie, z ludźmi, którzy <laughs> go oszukali, okłamali, obdarli ze wszystkiego i wyśmiali, opluli, chcieli ukamieniować i na końcu go zabili. Tylko po to, żebyś ty, mój drogi, mógł żyć. I zobacz, świetnym przykładem jest Judasz. Zobacz, Jezus wybrał 12 apostołów. Wybrał w tym Judasza też Iskariotę. <laughs> I zobaczcie, czy Jezus nie wiedział, że on go zdradzi, że jest fałszywy? Wiedział od początku. Ale widzicie, to jest ta misja i będziemy zaraz o tym mówić właśnie już w kolejnych podcastach. To jest misja, jaką on miał na ziemi i on wiedział, że pewne rzeczy muszą się wydarzyć. I jeżeli ty również odkryjesz swoją misję, będziemy o tym mówić w kolejnych podcastach, to będzie to niesamowite. I zobaczcie, jeżeli Jezus <laughs> miał przy sobie ludzi fałszywych, tak? Na przykład Piotr 3 razy się go wyparł też. Był najbliżej, ja Cię kocham, Panie, kocham Cię, jesteś dla mnie wszystkim, a potem <laughs> nie, ja Cię nie znam w ogóle, nie, w ogóle nie znam Cię. Nie, ja w ogóle tam nie byłem, tak? I zobaczcie, poznajemy ludzi w fałszywych chwilach trudności, tak? Albo w chwilach, kiedy jego jakby osobowość albo jego poczucie bezpieczeństwa jest zagrożone, to taki człowiek woli jakby oczyścić siebie i przerzucić wszystko na kogoś, żeby tylko on był czysty. Tak? Tak ludzie fałszywi tak robią. Oni wybielają siebie, <laughs> żeby oczernić ciebie. I takim przykładem też, słuchajcie, była bliska mi osoba. No i jak ja to odkryłam, bo nie odkryłam tego od razu, bo takie osoby się bardzo kamuflują. Zresztą Judasz też się kamuflował, tak? Tamte osoby też przez lata, ja je znałam, się kamuflowały. Dopiero wyszło to po jakimś czasie, dlatego ja dzisiaj już wiem, jakie cechy mają tacy ludzie. I dlatego mówię, jeżeli jest ktoś bardzo dla Ciebie miły, zawsze Ci przytakuje, wszystko mówi tak, tak, zrób tak i w ogóle, nie ma w nim czegoś takiego, że mówi, nie, Ania, się z tobą nie zgadzam, albo ja uważam, że tak. Nie powinnaś tak robić. Tylko zawsze jakby jest zgodny z tobą, bo człowiek może być zgodny, jeżeli się zgadza, no ale słuchajcie, no, weźmy tak sobie prawdziwie powiedzmy, nie wszystko będzie się zgadzało z drugim człowiekiem, choćby nie wiadomo jak. No to znaczy, że coś jest nie tak. Po drugie, i ostatnio to mówiłam, przyjrzyj się, jeżeli masz osoby albo osobę, która obok ciebie obgaduje innych i lubi plotki, lubi gadać, lubi, wiecie, snuć jakieś tam rzeczy na temat innych osób, to uwaga, jest to jedna z cech takich ludzi. Huu, hello! Być może jesteś jedną z nich? Może cię to dotknęło teraz, może już mnie nie lubisz. Nie wiem, ale może da ci to do myślenia. Albo może masz wokół siebie takie osoby, więc zastanów się. I ostatnio też mówiłam właśnie w podcaście którymś poprzednim na temat ludzi, żeby zrobić sobie taki test na karteczce. Przesłuchaj sobie poprzednie podcasty Słowo Miłości na dziś na temat ludzi i tam znajdziesz, co należy zrobić, żeby zobaczyć, jakich masz ludzi wokół siebie i kto cię ciągnie w górę, a kto cię ciągnie w dół. I ja, kochani, Was serdecznie pozdrawiam i życzę Wam wspaniałego, cudownego dnia albo wieczoru, w zależności od o której godzinie to słuchacie. Zapiszcie się na książkę, już o tym mówiłam też. Jeżeli czujecie w sercu, że coś jest nie tak w Waszym życiu i chcecie na przykład, nie wiem, popracować albo macie jakiś dylemat, gdzie chcecie zmienić coś, a nie wiecie jak, napiszcie, możemy porozmawiać, możecie przyjść na konsultację, na terapię. Niedługo będzie nowa strona też. A ten rok jest niesamowity i będzie mega pracujący. Więc ja Was ściskam. Do usłyszenia, do zobaczenia. Hej!